Z nami jest Janusz Niedźwiedź. Rozpoczynamy przygotowania do rundy wiosennej. Proszę powiedzieć, jak pan oceni pierwszy mecz z Wólczanką Wólka Pełkińska. Jak zawodnicy wyglądają po przerwie świąteczno-noworocznej? Czy wszystko jest ok?
No przede wszystkim ten mecz ma na celu, żeby przyjrzeć się grupie testowanych zawodników, również żeby wprowadzić naszych zawodników, szczególnie po ciężkich urazach, czyli tak jak Robert Sznadel miał pół roku przerwy, czy Mateusz Olejarka, który długo pauzował, więc chodziło też o to, żeby oni swoje kilometry wybiegali i, i nawet było widać, że, że jeszcze tego czasu potrzebują, ale właśnie po to są te mecze, po to jest ten okres jeszcze półtorej miesiąca do, do tego pierwszego meczu ligowego, żebyśmy mogli tych zawodników przygotować pod kątem ligi. Grupa testowanych, która oczywiście no, chce się pokazać, plus nasza grupa zawodników, którzy e, nawet po wczorajszych dwóch jednostkach no, ciężkich mieli dzisiaj zagrać i też swoje kilometry wybiegać. My w sztabie po prostu będziemy tych zawodników oceniać jakby na samym końcu i, i, i sprawdzać ich przydatność do drużyny. W sobotę jest mecz z Sandecją, więc też wyjedziemy na obóz i od razu zawodnicy będą podzieleni na dwie grupy i każdy zagra tą samą ilość minut. Tak samo będzie później po obozie, jak zagramy z Łęczną czy z Sandomierzem, że też zawodnicy dostaną w tych pierwszych meczach, e, będą zawodnicy po prostu dostawać równą liczbę minut, żeby każdy miał okazję pokazać się trenerowi, no bo później im bliżej ligi, to ta jedenastka będzie się krystalizować, więc wtedy będziemy kładli nacisk, żeby te powtarzalności i drużyna, żeby się coraz bardziej cementowała w tym podstawowym składzie.
No właśnie, no już na początek przygotowań gracie dwa sparingi. Co ma to, co ma to na celu?
No właśnie ma to na celu, żeby zawodnicy, to co powiedziałem, wybiegali swoje kilometry. Po drugie, żebyśmy mieli w perspektywie nawet dziewięćdziesięciu minut zobaczyć takiego zawodnika. Byśmy, mielibyśmy jeden mecz kontrolny, a mamy, nie wiem, pięciu, sześciu testowanych, a chcemy im dać grać, wtedy byłoby to kosztem naszych zawodników, więc mimo tego, że nawet tak jak teraz Wólczanka wymieniła zawodników w przerwie, my zrobiliśmy w siedemdziesiątej piątej tylko dwie, dwie zmiany, wpuściliśmy młodego Lorka i Kąciołkę. Więc jakby no, to jest właśnie, to jest ten etap taki, żeby teraz właśnie to, to, to dawać tą szansę, próbować, biegać kilometry, przygotowywać się po to, żeby później efekty były w lidze.
Sporo ubytków w Stali Rzeszów, odeszło od was wielu zawodników, których wystawiliście na listę transferową. Kiedy możemy się spodziewać nowych zawodników?
No mamy nadzieję na dniach, bo te nazwiska są już wyselekcjonowane od długiego czasu. Te rozmowy już są, można powiedzieć, praktycznie zamknięte, tylko teraz czekamy na decyzję samych zawodników i I, i ci zawodnicy, którzy mieliby dołączyć do Stali, to są, to są dobrzy zawodnicy. I, i to nie jest tak, że tylko Stal się nimi interesuje, ale, ale właśnie Liczymy na to, że chciałbym bardzo, żeby na obóz ci zawodnicy dojechali, bo wiele rzeczy chcemy przepracować na tym obozie, a, a ci zawodnicy później, im później zawodnik dołączy, tym niestety będzie musiał nadrabiać ten materiał, który, który będzie, więc no, liczymy na to, że, że do obozu być może jeden, dwóch zawodników dołączy do Stali, ale to, to są zawsze takie rozmowy. W transferach zawsze trzeba pamiętać, że dopiero wtedy, kiedy zawodnik podpisze transfer już i, i kontrakt, dopiero wtedy tak naprawdę staje się zawodnikiem, więc jeszcze trzeba się chwilę uzbroić w cierpliwość.
No właśnie, czy będziecie chcieli szybko zamknąć skład, czy jeszcze mm, do końca okienka transferowego będzie, e, będziecie polować na różnych zawodników?
Zawsze będziemy chcieli zamknąć szybko skład, bo to jest każdy dzień, to jest, działa jakby na niekorzyść dla samego zawodnika, ale również dla nas, bo mamy mniej czasu, żeby go wdrożyć w nasze mechanizmy, żeby on zobaczył, jak gramy, co ma, co ma zawodnik, jakie zadania na boisku, więc każdy dzień jest dla nas bardzo ważny, istotny i proszę mi wierzyć, że robimy naprawdę wszystko, żeby, żeby te rozmowy przyspieszyć i tak dalej, ale czasem to nie jest zależne od nas. No mamy przykład Marcela Kotwicy, który na razie jest z nami jakby od lipca. Zaproponowaliśmy Puszczy, żeby dołączył do nas teraz. Na razie ta sytuacja się przeciąga, no też czasami nie możemy pewnych rzeczy i ruchów zrobić, więc e, tak samo jest z innymi zawodnikami, gdzie też są w innych klubach i, i, i nie zawsze wszystko się ułoży po naszej myśli. Natomiast my cały czas, codziennie praktycznie dostajemy kolejne nowe nazwiska, więc jakby nie ograniczamy się, że my musimy już teraz to zrobić. Jeśli czegoś nie zrobimy, to po prostu zawodnik dołączy później, tak jak to było rok temu na przykład z Grześkiem Goncerzem, który dołączył gdzieś tam w trakcie dopiero przygotowań, czy Błażejem Cyfertem, który dołączył pod koniec lutego.
Dobrze, w takim razie wiemy wszystko. Życzymy powodzenia, żeby dobrze Stal przepracowała ten okres przygotowawczy, no i jak najlepiej prezentowała się na wiosnę.
Najważniejsze, żeby zawodnicy w tym pierwszym okresie, tak jak dzisiaj, żeby nie, nie złapali żadnej kontuzji, bo to eliminuje później tego zawodnika na długie tygodnie i, i później takiemu zawodnikowi jest ciężej, więc najważniejsze życzcie zdrowia, a resztę spróbujemy na boisku dopracować.
Także życzymy zdrowia wszystkim zawodnikom Stali. Dziękujemy bardzo za wypowiedź.